Mordeczki, siemanko, jestem w Bistro Banger. To już nie jest y, Banger Kebab, to jest Bistro Banger. E, są akurat nowe e, pozycje w menu, bo są płaty karkówki, kebab na karkówce. Zamówiłem sobie właśnie danie z fryteczkami za trzydzieści trzy złote, do tego taki soczek na piwie Lech. E, tak, zerówka, nie mam ochoty zupełnie na alko. E, to jest oczywiście tutaj, e, gdzie, e, gdzie akurat wcześniej lokal się nazywał Banger Kebab. Jest to tutaj przy Wysokiej. E, no i jako że od poniedziałku do czwartku e, jest to napisane, chyba nie, ale pamiętam, że od poniedziałku do czwartku są dostępne te płaty karkówki, no to można sobie zamawiać w, w prawdziwym miodzie. Także będzie grubo. Pierdut. I proszę bardzo, tu jest karkóweczka, cebula czerwona, pomidor, sos miodowo-musztardowy i kopa frytek. I ten soczek tak naprawdę na bazie piwa, piwo bezalkoholowe na Lechu, łącznie czterdzieści trzy złote. Na pewno się tym przejem, ale idziemy z tematem. Okej, teraz sobie spróbuję. Mimo wszystko wziąłem sobie nóż, jakby był potrzebny do przekrojenia czegoś. Mm. Wow. Słodziutkie. Mmm, pyszotka. Mm. Ten sos miodowo-musztardowy jest e, po prostu genialny. Mm. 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 Perfekt. Ok, czkawka opanowana. Niestety po covidzie mam tak, że muszę popijać. Wszystko, kurde. Już sobie nałożę od razu tutaj sosiwa.
Bo sos jest przepyszny, ale za bardzo tych kawałków nie ma za bardzo jak tutaj maczać w tym. Więc co? Oczywiście poleję sobie, a maczać będę frytki. Bo o dziwo, fryteczki, kurde, z tym akurat sosem nie spodziewałbym się, że będą takie pyszne. Jak ja lubię sos miodowo-musztardowy, to ten jest po prostu petarda. Mm. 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 Mordeczki oczywiście. Ja mam bez kapusty, której ani nie mogę, ani nie lubię. Mm-hmm. Okej. Jest naprawdę bardzo dobrze, przepyszne. Mm. <clears throat> Samo mięso idealnie doprawione. Mm-hmm. Cebula i pomidor bardzo świeże. Mm-hmm. Czuć miód. No, mordeczki, jak widzicie, znika w szybkim tempie. Mnie trochę jednak zatyka. Ale pamiętajcie, to jest... To akurat nie będzie się wliczało do oceny, bo po prostu yy, ja tak mam po covidzie. Yy, że mnie zatyka, muszę popijać, bo mam po prostu yy, niestety czkawkę. I to jeszcze takie, takie uczucie, jakbym miał yy, duszność. Tak. Niestety, tak mam po covidzie. Mm.
Jak widzicie, pociachane dość cienko. Ja szczerze mówiąc jednak wolę, żeby było troszeczkę yy, grubsze cięcie, ale to pamiętajcie, moja subiektywna ocena. Hmm. No i właśnie, próbuję tutaj pomidorka wyjąć. Jest. No mordeczki. Powoli już dobiegam do końca. Jednak e, zobaczcie, tutaj aż tak łatwo się tego nie nabija. Mm, dlatego mnie długo schodzi. Mm. Gdyby były troszeczkę grubsze plastry, mm, to by było po prostu o wiele lepiej by się jadło. Oj, sorry, że tak z pełną gębą. Spróbuję z cebulką tutaj. Bo szczerze mówiąc, ten pomidor tak średnio mi yy, pasuje, ale pamiętajcie, to jest tylko, tylko moja subiektywna ocena. O, pardon. Sorry. Napój piwny. Mordeczki, trochę mnie to pokonało. Objętościowo. Nawet chyba tych frytek już nie dam rady zjeść. A może to dlatego, że trochę bąbelków weszło jednak. Przy okazji tu można też oglądać mecze. Jest telewizor. Teraz akurat poprosiłem o wyłączenie, bo akurat mecz Bayernu chyba z Lazio leciał. Wiecie, kiedyś już mi zbanowali za coś takiego vloga. Przezorny zawsze, zawsze ubezpieczony. Sosiwo przepyszne. Mięso naprawdę bardzo dobre. Tylko dla mnie problemem jest to, że jest troszeczkę po prostu za cienko pokrojone.
Ale tak, to jest naprawdę, naprawdę dobre. Yy, mogę się przyczepić, ale to tylko akurat subiektywnie, yy, do tych pomidorów. Po prostu takie mi nie odpowiadają po prostu. Ale pamiętajcie, to jest moja ocena. Yy, sami przyjdźcie, spróbujcie. Yy, cebula bardzo dobra, ale szczerze, po prostu ja już więcej nie zmieszczę. Tylko piwko, zerówkę sobie dokończę, bo tak, po prostu wziąłem zerówkę, bo nie mam ochoty na alkohol. Przecież nie trzeba, nie trzeba pić alkohol. A wręcz to nie jest zdrowe. Tak. Przecież alkohol to jest tak naprawdę substancja psychoaktywna, od której tak naprawdę ginie dużo ludzi na świecie. Czy jest? A jeśli chodzi o ocenę, to mordeczki kebabowi, talerzowcowi daję mocne osiem na dziesięć. No wiadomo, no musiałem odjąć parę tych punktów yy, za te pomidorki, ale to pamiętajcie, moja yy, subiektywna ocena. No i co? Po prostu tego jest trochę dla mnie za dużo. Yy, także kolejnym razem jakaś pita, lawasz, yy, może tortilla. Pożyjemy, zobaczymy. Trzymajcie się. Wielkie pozdro. Pierdut.
No a kto, kto to tam przyniósł?
No i mordeczki. Yy, nagrałem właśnie vloga. Szama vloga oczywiście na kanał Szama T V. Yy, kebab prawie zjedzony. Po prostu mnie pokonał objętościowo. Tutaj piwko zero.
To, że dziewczyn kolegów, nie?
Jak słyszycie, są klienci, także nie przeszkadzam. Widzimy się na, mie- na mieście dalej na Wierzbniku. Pierdut.